Dobra, poczekaj. Dobra, ja już mam. Możemy na... Oho! Weź, możemy te słabe. Tak.
Gościu nie ma szans.
Dobra.
Serio? To czekaj, jeszcze tutaj chcę zrąbać wielorybiego.
Mieć przygotowane ulty niż od razu na spontanie tak zbierać jakoś. Bo ciężko brakuje. Tych
Ale mądre granie.
myszek się najwięcej respi, tam tych duszek.
Cześć, jestem KopoL. Witam was w kolejnym filmie na tym kanale z Deeeep.io, już drugim. Więc zagramy sobie na Swampie, tylko na Swampie.
Dzień dobry, tu LeMing. Ja witam Was również na odcinku. Będziemy dzisiaj grać tylko i wyłącznie Swampa. Myślisz, że jakimi postaciami?
Ja gram krokodylem, ty graj aligatorem może.
Mam lekką ślepotę, co ja wziąłem. Jestem ślepy.
Bo tak ogólnie to wprowadzam nową regularność na mój kanał, czyli tak. Niedługo będzie tak, że we wtorki będą filmy związane z grafiką, bardziej takie kreatywne, czyli grafika i może coś tam związanego z montowaniem i tak dalej. A w piątki będą filmy z gier. No i w ogóle to możecie też ocenić oczywiście miniaturkę, bo chyba dość spoko wyszła. Właśnie sobie zacząłem dzisiaj tak, wróciłem sobie bardziej do rysowania, bo tak to miałem dość długą przerwę.
No.
No i jak to, no i tam teraz się bardziej skupiłem na cieniach.
Ale
I właśnie planuję we wtorek, 8 we wtorek najpewniej, pojawi się odcinek.
tym w moje urodzinki?
No to pojawi się speed art.
Dla mnie. O, nie żartuję.
Speed art w sumie jeszcze nie wiem z czego, ale z czegoś na pewno. Możemy w sumie za tydzień zrobić live'a, bo teraz nagrywamy na zapas.
Tak.
Więc będziemy mogli za tydzień zrobić live'a z Deeeep.io.
No.
Ej, nie, powietrze mi się kończy, powietrze.
No. Tak więc nie wiem, muszę oddychać więcej, bo się uduszę.
Nie, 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 nie. Co się tutaj dzieje? No w ogóle to...
Mi się najfajniej teraz na Swampie gra. Dobra, skaczemy.
No mi też. Pamiętam, jak czekaliśmy kiedyś na Toxiku na Swampa.
Dobra, dawaj.
A propos PSG, to pamiętajcie, żeby dobić, ponieważ tam są przedpremierowe filmy.
Przede wszystkim.
I no, spoilery i milion różnych rzeczy.
To jest to, co on mówi, to jest malutka rzecz. Tam bardzo fajni ludzie są. My sobie gadamy, możecie nas spotkać, nawet chwilę z nami pogadać, o czymś podyskutować, pograć nawet z nami. Są fajne minigierki, wszystko.
No
To ten serwer jest naprawdę bardzo fajnie rozbudowany w porównaniu do niektórych.
więc możesz właśnie nam pomóc rozbudować ten serwer.
Tak.
Link w opisie i w sumie na ekranie jest zaproszenie.
No.
Tą gra. Nie złapał mnie. Ha.
Serio?
Jaki głupek. Dobra, jestem krokodylem.
Dobra, zabiłem go.
A ty?
Mistrzuga. Już jestem mistrzougą, zarobiście, dobra.
I w sumie to mi przeszkadza strasznie.
Tak? Ona ma potrójnie, patrz co ona ma. Ona jest, jak robię tego długiego ulta, ona się spowalnia i patrz. I wtedy zadaje prawie 300 damage'a nawet. Ja? Dobra. O nie, złapał mnie. Złapał mnie. Ona. Nie, szybko, szybko. Dawaj go, dawaj go. Kurde. Ulty, ulty, szybko pomagam ci.
Tak się w to gra.
Mieć przygotowane ulty, niż od razu na spontanie tak zbierać jakoś. Bo ciężko brakuje właśnie punktów, bo jakieś bambiczany je wyżerają.
Ej, patrz, jaka jest wysoka topka.
No, 200 tysięcy, kurde.
No to jest strasznie dużo. W porównaniu do pierwszego miejsca i to jest tylko milion.
Leci wszystko. Jest, jest, jest! Nie! Wpadłem na niego.
Ha!
Dawaj, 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 dawaj.
Nie.
Szybko, zobacz, topka się podniosła jeszcze bardziej.
XD. A w ogóle wcześniej na Swampie jak grałem, to miałem milion punktów.
No. Ja sobie wczoraj grałem wieczorem z randomami w teamie oczywiście. Perfidnie. Tych
Ale mądre pilenie.
muszek się najwięcej respi tam w tej dziurze. W ogóle teraz stwierdziłem, że jak chce się mocno zarobić pieniędzy w Deeeep.io, to zabijasz najlepiej każdego, bo za każdego killa prawie jest tyle samo. Znaczy, chyba jest tam różnica, jak zabijasz pierwszą ewolucję, a dziesiątą, ale się dostaje ogółem dużo pieniędzy. Dobra. Tak swoją drogą, ci, którzy trochę znają się na Deeeep.io, ale może nie grają jakoś tak dużo, powiemy wam, że od tego najnowszego update'u, czyli od bardzo dużej ilości postaci, nie tylko postaci się zmieniły, ale również punktacja jedzenia. I takie na przykład zielone planktony dają 225 punktów. To jest dużo dość, bo wystarczy 4 prawie i już mamy 1000. Jedno mięsko daje 1000, a to, co jest najlepsze, Flappy Combo, jedna kaczka daje 200 punktów. Gdzie kiedyś Flappy Combo jedno dało 1500, ale znerfili je strasznie. Musisz zrobić kanał głosowy i tekstowy Deeeep.io specjalnie oddzielnie.
No jest.
Bo Deeeep.io jest najbardziej wartościową grą i ją jaką znam. Tak, bo to właśnie można bardziej jakby stron...
Bo to jest tak, że jako ta strona internetowa to zależy od tak w większości nie od pracy komputera też do końca, bo to no właśnie, głównie od neta.
Są lagi też. No od neta.
A taka aplikacja by działała głównie od twojego kompa i byłaby pewnie też tak samo mało wymagająca jak przykładowo Zombs Royale, który jest de facto na Discordzie za darmo. Dla tych, co nie wiedzą.
No bo właśnie teraz chciałem powiedzieć, że generalnie to fajnie by było, gdyby właśnie to... Bo jest taka gra Zombs Royale i ja nagrywałem to na starym kanale. Generalnie to było jako strona internetowa, w sensie jako internetówka. Ale na Discordzie zrobili aplikację, którą da się normalnie pobrać. Jako grę po prostu. I gdy Deeeep.io to samo zrobiło, to by było świetnie. Bo patrz, jak się bardzo zmieniło, jak teraz to dużo wydajniej działa.
Jest lepsza nawet ja skok
Ej, chodź tutaj na granicę, bo jest orka i wielorybi.
Tak? To już lecę, lecę, tylko się pozbieram.
No nie ginę.
Jestem na granicy.
Dobra, przeżyłem.
Dobra, to czekaj, dobra, już mam. Możemy na... Oho! Weź, możemy te słabe wykosić.
Ha!
Czekaj, już ci pomagam.
Teraz go trzeba.
Tak.
Gościu, nie ma szans.
Jak nie ma? No znaczy?
Zarąbałeś mi mięsko.
No i... O nie. Siema.
Ej.
Dobra, dobrze.
Szybko, daj mnie to. Ja muszę spinkać na swampa.
Szybko, szybko. Dobra.
Serio? To czekaj, jeszcze tutaj chcę zarąbać wielorybiego.
Tak.
I też będę kończył.
Nie, zaznam spokoju, dopóki nie oddasz... O nie, rekin, dobra.
No nie, wielorybi mi ucieknie. Jakim cudem? Przecież on nie ma ultów, a ja mam ult. No to czekaj. Ja jestem królem, to teraz idę sobie na głębiny zdedać. Dobra, to chodź. Na dół. I tam sobie zginiemy od powietrza. Nie, nie tutaj, choć bardziej.
Od powietrza. Dziękujemy wam bardzo za ten odcinek, bo fajnie nam się go nagrywało, prawda?
No to to było na tyle. Jeśli ci się spodobał, zostaw lajka, suba, wbij do Leminga. No i oczywiście możesz... <laughs> A wiesz, że mi jeszcze została połowa powietrza. I możesz oczywiście wbić na PSG, ponieważ to jest, tam jest ogólnie dużo bardzo fajnych rzeczy. Spoilery, przedpremierowe filmy i tak dalej. I no. No, cześć. I tutaj jeszcze taki timelapsik. Ogarnij, że ja mam jeszcze 1/4 tego powietrza.